Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne. Wraz z komentarzem Luz de Marii po orędziu. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Są to chwile niepokoju dla ludzkości, która czeka, nie wiedząc o tym, że choć temu zaprzeczacie, ten obecny stan pogarsza się w osobach bez wiary, które nie kochają ani nie adorują Przenajświętszej Trójcy. Umiłowany ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, święty, święty, święty jest Pan Bóg Wszechmocny, który był, który jest i który przychodzi. Księga Apokalipsy 4, 8. Wielka jest Boża moc, by odkupić was z grzechu. W tym pokoleniu, jak w poprzednich, nieposłuszeństwo było przyczyną wielkiego zła dla ludzkości. Człowiek buntuje się przeciwko Bogu i człowiek pada łupem swoich własnych wynalazków. Wciąż czuwamy nad wami. Moje legiony anielskie patrzą na was w każdej chwili i ja wzywam was do spełniania Bożej woli. Zdecydujcie się. I to już, by szukać zbawienia. W tym celu jest konieczne, żebyście byli ludźmi wiary, niezłomnej i mocnej, pragnącymi zbawienia całej ludzkości. Cóż byłoby z człowieka bez Bożej obecności? Co będzie z człowiekiem, gdy stanie twarzą w twarz ze swoim sumieniem? Lud Boży, jądro Ziemi jest nieprzewidzianie wystawione na oddziaływanie Słońca, Księżyca i ciał niebieskich, które przemierzają kosmos, okrążając orbitę Ziemi. Wpływa to na żywioły na Ziemi i człowiek cierpi to, czego wcześniej nie cierpiał. W tej chwili musicie być ostrożni względem morza i być czujnymi, żeby nie wystawiać się na ryzyko. Żywioły się zmieniły i rzucają się na ziemię, by ją oczyścić.
Ziemia będzie wciąż się trząść od samego jądra, które jest bardziej gorące, a ciepło podnosi się ku powierzchni. To doprowadza do tego, że uśpione wulkany budzą się, a te aktywne zwiększają swoją aktywność, nie pozwalając wielu krajom używać swoich dróg powietrznych. I ludzie nie zdołają dostać się do swoich miejsc zamieszkania, dopóki nie zostaną wytyczone nowe drogi. Człowiek cieszy się życiem, jakby nic się w tej chwili nie działo. Choroba uderza ludzkość i będzie dalej obecna, mutując i razem z nowymi chorobami, które będą się przedłużać. Niektóre są rozpylane w powietrzu przez źle wykorzystaną naukę i ludzkość nie zdaje sobie z tego sprawy. Człowiek coraz bardziej daleki od Przenajświętszej Trójcy i od naszej Królowej Matki skupia się na przyjemnościach świata, ignorując znaki tego czasu, nie interesując się tym, co niebo mu wskazuje. Europa obudzi się pewnego ranka i będzie Babelem. I cała ludzkość będzie cierpieć wskutek tego. Dzieci Boga muszą uczyć się na temat tego, co zbliża się na ludzkość. To, że kochacie Boga, nie powinno trzymać was w ignorancji, w jakiej żyje większość ludzkości. Uczcie się, żebyście nie zaprzeczali temu, co niezaprzeczalne i nie zeszli z właściwej drogi. Wiara i rozum nie zaprzeczają sobie nawzajem. Zaprzeczają sobie jedynie wtedy, gdy ludzkie ego opanowuje ludzki umysł i trzyma go w ciągłym sporze pomiędzy wiarą i rozumem. Ludzkie ego jest silne w niektórych ludziach i może sprowadzić ich z właściwej drogi. Ach, ludu Boży, będziecie świadkami potęgi żywiołów, które są wzburzane przez zmiany, które cierpi ziemia już od swojego jądra. Zmiany powodowane wpływem Słońca, Księżyca i asteroid, które z miejsc, na których się znajdują, wpływają już na zmiany pola magnetycznego Ziemi, co przyczynia się do wstrząsania płytami tektonicznymi Ziemi. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, Któż się oprze nadchodzącym zmianom? Ci, którzy nie wahają się w wyznawaniu wiary. Ci, którzy przygotowują się w wierze, a ich ufność w Boże miłosierdzie jest silniejsza, ponieważ byli uczestnikami wielkości Trójcy Przenajświętszej. Ci wytrwają niezachwiani. To czas, w którym musicie zachować ufność w Boże obietnice. Niech dzięki czynią Panu za Jego łaskawość, za Jego cuda dla synów ludzkich, gdyż bramy spiżowe wyłamał i skruszył żelazne wrzeciądza. Psalm 107, 15, 16. Nie lękajcie się, jesteście dziećmi Najwyższego. Nie lękajcie się, zachowujcie mocną wiarę. Módlcie się za całą ludzkość. Módlcie się. Z moim mieczem wzniesionym ku górze was ochraniam. Święty Michał Archanioł. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, by lepiej zrozumieć słowo Babel w tym orędziu świętego Michała Archanioła, przekazuję wam to, co on mi wyjaśnił. Słowo Babel pochodzi od czasownika balbal, co znaczy mieszać. W tym przypadku człowiek nie buduje wieży po to, aby dotrzeć do Boga, lecz przeciwnie. Człowiek nie chce Boga na ziemi i w swoim wielkim zamieszaniu oddaje to, co należy do Boga, pewnej elicie, by żyć pod jej regułami w każdym aspekcie. Zarówno w opowiadaniu biblijnym, jak i w opisie świętego Michała Archanioła są obecne pycha, nieposłuszeństwo, wyniosłość człowieka. Na skutek tych braków w wieży Babel nastąpiło wielkie pomieszanie, gdyż nie byli się w stanie zrozumieć nawet w samych rodzinach. Obecnie widzimy, że nawet w samych rodzinach panuje niezgoda z powodu zewnętrznej siły, która zdołała je podzielić, nie poprzez języki, lecz poprzez narzucane reguły, jakie wszyscy znamy.
Jest to czas, w którym nawet w rodzinach jedni będą wydawać drugich, w społeczeństwie będzie chaos z powodu zamętu człowieka, z powodu czynów, jakie będą miały miejsce na ziemi oraz z powodu służby Antychrystowi większej części ludzkości. Słowo Babel może też mieć inne znaczenie i powiązania, ale w tym komentarzu odpowiednia definicja to ta, jaką tu podano. Amen.